Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Mamy na dzisiaj, kochani, lilię i, i słońce, więc to czas taki spędzony troszkę na łonie natury, takie uspokojenie się, aczkolwiek słońce może nam nawa-, dawać nam mocno we znaki. Yy, I jeśli oglądasz to w dniu, w którym załatwia się sprawy urzędowe, to właśnie sprawy urzędowe będą dla Ciebie w pewien sposób do załatwienia i to pozytywnie, po Twojej myśli. Yy, tutaj też wyjaśnienie pewnych kwestii, które były do tej pory sporne, taka ulga, odpoczynek, zadowolenie. To dla niektórych, yy, namiętne chwile na łonie natury mogą być dzisiaj, dlaczego nie? No. Yy, to też poznanie jakiejś nowej osoby może dzisiaj być i to poznanie tej osoby, ta osoba wpłynie w jakiś sposób, jakby wniosła powiew świeżego powietrza do waszego życia. To oczywiście nie musi być do romansów, to może być ktoś taki, no, poznany, tak? Jakiś człowiek, nie wiem, z którym macie podobne tematy, klub dyskusyjny czy coś w tym stylu.